Regulator ładowania napięcia, przetwornica. No i jest niezależny, tak? Czyli jest tu tutaj takie mały domek, pomieszczenie, które stanowi zaplecze do budowy tego docelowego domu, tak? No, czyli tam wątek no, jest dosyć mocno pewnie kontrowersyjny, jaki ja mam swój punkt widzenia na ten temat.
Akurat tam zobaczcie, spójrzcie, mamy
Dlatego wymagałby on w związku z tym tak trochę to zmusza do refleksji.
wejścia
Zmusza lub nie. Natomiast wiecie co, słuchajcie, wchodzimy akurat na teren Niemiec, z tego względu, że jesteśmy na terenie działki Gidy.
był zainteresowany, czy zobaczcie,
Coś to piszcie, to możemy pomyśleć, zobaczymy, może coś tam się uda. Dla nas najważniejsze jest to, żeby wokół nas były osoby, które też również pasjonują się tą tematyką off-grid. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, propagowaniem życia poza siecią, propagowaniem takiego życia, w którym teoretycznie można by było doprowadzić do sytuacji, w której nie będziemy płacili rachunków. Biorąc pod uwagę sytuację, która w tej chwili się dzieje tuż obok nas, u naszych sąsiadów na Ukrainie, to okazało się, że temat, który ja poruszam wielokrotnie już od, no mogę powiedzieć, że przynajmniej kilku lat, żeby już nie mówić, że od wielu lat, tak, ale od kilku lat poruszamy ten temat off-gridu i takiego życia poza siecią. Okazuje się, że ten temat jest wyjątkowo mocno w tej chwili tak trochę można by było powiedzieć, że jest na czasie, tak, bo ja wspominałem w czasie naszych odcinków, mówiłem o tym, że temat off-gridu jest mocno propagowany przez nasz rząd, czyli oni totalnie, zupełnie nieświadomie propagują to, żeby ludzie sami zaczęli dbać tam o to swoje bezpieczeństwo energetyczne, czyli o ten swój własny prąd. Off-grid zajmuje się, czyli tematyką w głównej mierze niezależności energetycznej, czyli to, żeby ten prąd, który macie u siebie w domu, żeby on pochodził z waszych własnych źródeł, z waszego banku energii, tak jak sobie tam zorganizujecie, stworzycie, tak będziecie mieli. I nagle okazuje się, że no mamy wojnę. No, ja mogę powiedzieć, jaki mamy dzisiaj dzień, tak? Natomiast w tej chwili, z tego co widzę, to te dni są odliczane dniami wojny, tak? No jest 9. dzień wojny i domyślam się, że pewnie nie tylko ja, ale wy również też życzylibyście sobie, żeby na Placu Czerwonym w Rosji zacząć zamiast tych defilad, które kiedyś tam były, to żeby oglądać, powiedzmy, wypasanie kóz, żeby oni tam zaczęli je, powiedzmy, żeby cofnąć ich o 100, 150 lat wstecz w rozwoju.
To są pewnie życzenia nie tylko moje, wiele osób jest takich, które również chciałyby, żeby taka sytuacja miała miejsce. Czy to jest możliwe? Jak życie pokazuje, wszystko jest możliwe, tak? Pytanie tylko jest takie, kto za to zapłaci i jaką cenę. Dzieją się niezwykłe rzeczy, choćby nawet takie, że oligarchowie rosyjscy stają się wielkimi dobroczyńcami, tak jak Chelsea Londyn zostało wystawione do sprzedaży, a pieniądze za Chelsea Londyn od Abramowicza mają wesprzeć Ukrainę. Niezwykły gest. Człowiek, któremu zabrano by majątek, stwierdził, że on przekaże na cele dobroczynne ten swój majątek, który mu i tak i tak zabiorą. Także no, wielkie gesty, wielkie gesty, wielkie gesty małych ludzi. Kolejny temat, który jest też bardzo nośny ostatnimi czasy. To jest kwestia związana z tym, że prezydentem Ukrainy jest komik, pajac, osoba, która była kwestionowana przez wiele osób w kwestii właśnie tego błaznowania w telewizji. Okazuje się, że błazen stał się mężem stanu, natomiast wielu mężów stanu stało się w obliczu tej wojny błaznami. Ciekawe, bardzo ciekawe. Co dalej z tego wyniknie, pewnie czas pokaże. Na pewno wszyscy zastanawiamy się. Kolejny temat, który również gdzieś się tam przewija przez cały czas, to jest kwestia związana z uchodźcami z Ukrainy. Oni nie przyjeżdżają tutaj, uchodźcy nie przyjeżdżają do obozów dla uchodźców, jak do tej pory mieliśmy okazję to oglądać u naszych zachodnich sąsiadów, gdzie tworzono obozy. W sumie kilkadziesiąt lat temu nas Niemcy też tworzyli obozy. Natomiast ci nasi sąsiedzi przyjeżdżają i są goszczeni u nas w domach. Także nie tworzymy tutaj obozów dla uchodźców, tylko zapraszamy ich do własnych domów. To też jest niezwykle ciekawe i ma swój wymiar. Sytuacja związana z kwestią, w której mówi się o wojnie dla pokoju. Nie będę tego rozwijał, ale dla mnie to jest jakieś chore, coś jest nie tak, no bo jak można wojną walczyć o pokój, tak? No bo, ale już nie będę tego rozwijał, bo myślę, że być może kiedyś pokuszę się o stworzenie takiego odcinka, w którym to omówię I poświęcę na to trochę więcej czasu, ponieważ ten akurat tam wątek no jest dosyć mocno pewnie kontrowersyjny, jaki ja mam swój punkt widzenia na ten temat. Dlatego wymagałby on no, wejścia, wprowadzenia, rozwinięcia. Sytuacja w całym ogromie tych przykrych aspektów, które mają miejsce w tej chwili, jest niezwykle interesująca, ponieważ mamy szansę, żeby odnaleźć się w tym całym, powiedzmy, że tutaj układzie geopolitycznym. Możemy tutaj, no, pewnie dla naszych widzów, jak powiem, że jest coś takiego jak taki zawór zwrotny, tak, to żeby pozakładać sobie takie właśnie w Polsce zawory zwrotne, w których będziemy potrafili przyjmować, ale nie oddawać, bo w historii w naszym kraju gdzieś tam już wiele razy mieliśmy okazję się przekonać o tym, że płaciliśmy wysoką cenę. Natomiast teraz w tej chwili jest moment taki, w którym być może tą cenę wysoką niech inni zapłacą. Między innymi też nam w kwestii tego, że jesteśmy najbliżej tej Ukrainy i to my gdzieś tam w bardzo dużym stopniu pomagamy, jednocześnie też gdzieś tam kładąc na szali to nasze również bezpieczeństwo w tym wszystkim. Choć zastanawiałem się też nad tym, na ile cała sytuacja może się dla nas odbić źle. I oczywiście można by było tutaj pofrunąć z tą wodzą fantazji w kwestii tego, jak bardzo źle się to dla nas odbije, natomiast można to też na to spojrzeć przez inny pryzmat, tak? Przez pryzmat taki, że jeśli za sterami w Rosji mamy posadzonego, no nie wiem, jak powiem, że wariata, to ja nie wiem, czy to słowo będzie pasowało, bo ten człowiek z jakiegoś powodu był w stanie się tam utrzymywać przez tyle lat i Rosjanie też w jakiś tam sposób pozwolili na to, tak? No mniej lub bardziej czynny, aktywny, ale brali w tym udział, tak? W związku z tym, jeśli on ma mieć na celu tutaj, powiedzmy, że i do wyboru miałby mieć za swoje tutaj strategiczne cele w czasie tego całego zamieszania Warszawę, Berlin, Paryż, Londyn do wyboru, tudzież Rzym, to sami sobie też odpowiedzcie na pytanie, kto dla niego spektakularnie byłby dużo większym, powiedzmy, że i bardziej interesującym obiektem w kwestii ataku, bo z całą pewnością dużo większe wrażenie na świecie zrobi atak na Paryż niż na Warszawę. Nie, że tego też również sobie życzę, bo to nie o to chodzi, kto jest dla niego bardziej atrakcyjny, bo tak czy inaczej pewnie jeśli by się okazało, że gdzieś tam chciałby się ruszyć w tamtą stronę, no to na drodze stoimy my. I właśnie z tego powodu należy od nich wszystkich, od tych, których tutaj wymieniłem, oczekiwać tego, żeby zapłacili za to wszystko, tak? I żeby w sposób aktywny brali w tym wszystkim udział, a jednocześnie żeby to, że się tutaj nagle zaczynają pojawiać, przyjeżdżać, przylatywać i głośno krzyczeć na temat wsparcia Ukrainy, żeby to się nie odbyło tak albo inaczej, żeby to nie szło w stronę tego, że będzie to wyglądało w taki sposób, a historia wielokrotnie gdzieś tam pokazywała, że te wszystkie podpisywane umowy to one niewiele są warte, w związku z tym po czasie, czego Ukraina też jest świetnym przykładem w kwestii mocarstwa atomowego, którym była i z całą pewnością Rosja by ich tam dzisiaj by tam nie siedziała. Natomiast akurat tutaj w naszym przypadku to jest tak, że też no nie życzyłbym sobie tego, żebyśmy my walczyli w związku z tym, że tak nas Anglia powiedzmy wspiera, czy inne kraje, żebyśmy walczyli dzielnie do ostatniego Polaka za wolność Anglii, w zamian za to, że oni trzymają za nas kciuki i że poklepują nas po plecach i że w najtrudniejszych chwilach przyślą nam tutaj, powiedzmy, że ulotki takie, żebyśmy się trzymali, że oni są z nami. Także myślę, że pewnie wielu z Was zgodzi się ze mną. Nasz kanał zajmuje się, tak jak już wcześniej powiedziałem na wstępie, propagowaniem off-gridu. Słuchajcie, pozwolę sobie podejść tutaj z tego względu, że tak dosyć długi był ten wstęp. No, akurat sytuacja jest taka, a nie inna, w związku z tym tak trochę to zmusza do refleksji. Zmusza lub nie. Natomiast wiecie co, słuchajcie, wchodzimy akurat na teren Niemiec, z tego względu, że jesteśmy na terenie działki Didy. Zobaczcie, najechaliśmy Niemców. Najazd na Niemców. Teraz będziemy stali tutaj jakieś 10 minut, w związku z tym będziemy okupowali teren Niemców. Rysiu, zobaczcie. Rysiu nawet postawił rusztowanie u Didy na działce. Dida jest rodowitym Niemcem.
Natomiast to nie ma to akurat jakiegoś tutaj żadnego znaczenia. Mówię to jako taki po prostu może taki trochę, nie wiem, żart, nie wiem czy na miejscu, czy nie. Natomiast słuchajcie, zobaczcie, chcę, żebyście sobie zobaczyli, ponieważ to jest właśnie off-grid, to znaczy niezależność energetyczna. Zobaczcie, Rysiu ściągnął tam te panele, które leżały na ziemi, które wcześniej widzieliście, wylądowały teraz w tej chwili na dachu. Jest ich tam 8 sztuk, 300-watowych. Do tego regulator ładowania napięcia, przetwornica. No i jest niezależny, tak? Czyli jest tu tutaj takie mały domek, pomieszczenie, które stanowi zaplecze do budowy tego docelowego domu, tak? No czyli zobaczcie, spójrzcie, mamy tutaj dwa miejsca takie, w których jesteśmy off-grid, tak? No bo mamy z jednej strony tutaj Rysia, Dorotę, z drugiej strony za plecami jesteśmy my. Tam z tyłu nie wiem, czy będzie widać, wszyscy nas tutaj kojarzą, znają, tam też również stoi namiot, w związku z tym mamy też miejsce, jakby się okazało, że ktoś chciałby przyjechać. Przyjeżdżają do nas czasami wolontariusze czy coś, no w związku z tym jest taka szansa i możliwość, żeby zostać. Słuchajcie, ten odcinek jest taki dosyć luźny, no. Wspominam, pokazuję, mówię o tym, że coś tutaj się dzieje, jak gdyby w kwestii tego, że te panele wylądowały u Rysia u góry na dachu. W przypadku off-gridu w ogóle, jeśli byśmy mieli mówić o kwestii zabezpieczenia się, gdyby coś, tak, to tego typu miejsca, w których my jesteśmy tutaj, tak, czyli las, no są totalnie nieatrakcyjne pod względem jakichś tutaj działań wojennych, tak, bo myślę, że ostatnim miejscem, które mogłoby być, powiedzmy, że atrakcyjne pod kątem natarcia, to jest właśnie taki las. Także jeśli do tej pory nie macie żadnej tego typu działki, nie kupiliście, u nas coś tutaj jeszcze jest. Także może, ja nie wiem, czy to jest reklama, czy nie, może ktoś jakby był zainteresowany, czy coś, to piszcie, to możemy pomyśleć, zobaczymy, może coś tam się uda. Dla nas najważniejsze jest to, żeby wokół nas były osoby, które też również pasjonują się tą tematyką off-gridu, tak, takiej niezależności energetycznej. Ponadto przy okazji tematu związanego z tą kwestią, o której mówiliśmy na początku, czyli takiej niezależności, to jest temat też również bardzo istotny i ważny, to jest kwestia wody, tak? Także tutaj też również zapraszam Was wszystkich do tego, że jeśli ktoś tylko i wyłącznie jest zainteresowany tym tematem, to żeby przejrzał sobie, ponieważ na naszym kanale praktycznie wszystkie filmy w jakiś tam sposób nawiązują do tej tematyki i to jest bardzo istotne, ponieważ jest to kompendium wiedzy, tak, gdzie możecie też zobaczyć sobie, jak między innymi można taką wodę w sposób mechaniczny oczyścić, tak, czyli tę przysłowiową wodę deszczową można wykorzystać do tego, żeby się zabezpieczyć na wypadek, tak, w razie gdyby.
Ponieważ to też również powtarzam, numer jeden do tego, żebyście mogli sobie spokojnie żyć i funkcjonować, to jest kwestia powietrza. Czyli gdzie macie działkę, tak, czy to jest las, jak i tak dalej, no wdychanie spalin z samochody, miasto i tak dalej, a wdychanie świeżego powietrza, nikomu nie trzeba mówić o tym, co jest dla nas lepsze. To jest jedna kwestia. Druga woda, tak, no bo o ile bez tego jedzenia jeszcze jakiś czas wytrzymacie, to o tyle bez wody dosyć szybko okaże się, że wcale to nie będzie możliwe. No i wiadomo, później jest kwestia tam żywności, tak? No biorąc pod uwagę, że możecie, jesteście gdzieś poza miastem, macie kawałek ziemi, działki, no to o tyle jesteście w stanie sobie też czy zmagazynować, czy wiesz, o temat świetny ziemianka, tak? Także też zapraszam dla tych, którzy nie widzieli, na film, który ma największą ilość, w tej chwili około 500 000 wyświetleń. To jest temat ziemianki. Także co, tak dosyć luźno sobie dzisiaj tutaj trochę pomówiliśmy i zapraszam Was gorąco i serdecznie na te nasze filmy, na nasz kanał. I co, widzimy się pewnie przy kolejnych odsłonach. I co, trzymamy kciuki w takim razie za Ukrainę. Trzymajcie się. Cześć, hej.